Dobra, zagramy sobie fejka, bo oni rotują w miarę, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, to jest moja taka ulubiona runda, ono teamowo wychodzi, nie wiem, czy tam wyjdzie tutaj. Potrzebuję jedną osobę, co ma granaty na A i trzech na B. To jest tak zwany fnatic, fnatic tak często gra. Idzie ktoś ze mną? Potrzebuję ochotnika na A.
No to mogę iść.
Chodź kura. Raszujemy A na pełnej, nie ma zatrzymywania się, a wy trzech pod B na shifcie. Se rotują, macie maks jednego na B.
Dobra.
Będziesz grał jeszcze z widzami? Nie, będzie Eli grała z widzami, jak szybko zdążymy, bo mam nadzieję, że zdążymy. Dobra, fleszuję, go, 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 wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy.
A, kwadrat. Znowu. Plecy możesz mieć.
Dawajcie, B wchodzicie.
Jeszcze jeden zone.
Jeszcze jeden jest B. Ostatni B.
Kubik szkoda! Kubik Ezy, kubik Łojek, kubik Troll. To są ikonki na kanale, ktoś nie wiedział. No, to jest całkiem dobra taktyka, bardzo ją lubię grać.
Może ktoś mi dropnąć.
Polecam wpisać wykrzyknik drop, bo będziecie mieli giveawaya.
Dobra, nie wiem.